Nie wiem, czy was kiedyś tak uderzyło. Ja zauważyłem jakiś czas temu, że zdecydowana większość, nie wiem nawet czy nie wszystkie, ale jeżeli spojrzymy sobie w opisy małżeństw, które mamy w Piśmie Świętym, to mam wrażenie, że większość z nich jest kojarzona z jakimś problemem. Że każda historia mówi o jakimś problemie. Ci nie mogą mieć dzieci, ci jak już mogą mieć dzieci, to nie dowierzają, ci mają dzieci, ale mało, a chcą mieć więcej i kombinują, ta się zamienia w słup soli, ci zgrzeszyli, no po prostu co chwilę jakiś problem. Tak jakby nie było małżeństwa idealnego, bezproblemowego. Mocni ludzie, którzy u nas chodzą do kościoła, pewnie tę historię już nieraz słyszeli ode mnie. Kiedyś prowadziłem kurs przedmałżeński i on się opierał na tym, że było kilkanaście świadectw par, które mówiły o różnych aspektach życia wspólnego. I w tym kursie uczestniczyła też jedna para taka mocno charyzmatyczna, związana ze środowiskiem charyzmatycznym. I pytam ich po całym kursie, jak tam sytuacja, jak tam wrażenia. No proszę ojca, no słabo. No słabo, słabo. Ten kurs, te świadectwa to w ogóle takie nieświadectwa. No bo wszyscy mówią, że będzie trudno. Przypadek? Wiecie, chciałbym powiedzieć konkretnie o jednej parze z Pisma Świętego, pierwszej, o której czytamy, czyli o Adamie i Ewie. Bo myślę sobie, że to, co się wydarzyło w ich związku, czyli doświadczenie zła i konsekwencje tego zła, mogą nam bardzo dużo powiedzieć, ale będziemy je czytać w perspektywie tego, jak na nie odpowiada Pan Bóg. Bo zobaczcie, pierwsza rzecz, jaka się dzieje po tym, jak zgrzeszyli, to jest ucieczka. Ucieczka. Uciekają. Nie? To jest to straszne pytanie Pana Boga, które się przechadza po ogrodzie. Adamie, gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie żeś zwiał? Ja mam wrażenie, że to nie jest tylko tak, że oni uciekają od Pana Boga. Bo jak potem sobie poczytamy, jak wygląda ich dialog między sobą a Panem Bogiem, to widzimy, że oni też uciekli od siebie nawzajem. Że tam między nimi, mimo że byli bardzo blisko, to zwyczajnie narodził się między nimi dystans. Narodził się między nimi dystans. Czyli konsekwencją grzechu jest dystans między ludźmi. Bo pierwotna jest bliskość. I teraz ten dystans może być dystansem fizycznym, dystans może być emocjonalny, nie? Czyli że mam w sobie jakąś taką przestrzeń, która jest dla ciebie zamknięta. Znaczy, mam część mojego serca, gdzie ciebie nie wpuszczę.
I teraz zobaczcie, gdzie my się możemy uczyć bliskości zatem. Gdzie my się możemy uczyć bliskości? I w Ewangelii jest jeden rozdział, konkretnie u Łukasza, który jest niesamowity. Tam są trzy historie. Pierwsza mówi o tym, jak dobry pasterz idzie szukać owcy. Idzie do owcy, która jest daleko. Ktoś się fizycznie oddalił i pasterz idzie daleko, aby tę owcę zdobyć. Dlaczego? Bo Boże miłosierdzie i miłosierdzie jako takie to jest coś, co wychodzi do tego, który jest daleko, nawet fizycznie. Po co? Żeby przełamać oddalenie, aby zaprowadzić bliskość. Kolejna opowieść mówi o kobiecie, która zgubiła monetę. Czyli zgubiła coś, co jest blisko. Niby jest blisko, niby jest w jednym pomieszczeniu, ale jest zgubione. Bo stworzyć dystans nie oznacza tylko być daleko fizycznie od siebie, ale można się mijać, można być blisko fizycznie, zamieszkiwać tę samą przestrzeń, ale emocjonalnie być bardzo daleko. I kobieta szuka tego, co jest blisko, nie? Tego, co jest blisko fizycznie. Bo miłosierdzie to nie jest tylko coś, co szuka tego, co jest daleko fizycznie, ale też tego, co jest blisko, ale się zgubiło emocjonalnie. A potem jest trzecia opowieść o dwóch synach. Dobrze ją znacie. I o miłosiernym ojcu, który jest miłosierny do tego, który się zgubił daleko i który jest miłosierny też do tego, który jest fizycznie niedaleko, ale emocjonalnie to się zgubił już dawno. Bo starszy syn, mimo że jest fizycznie, mieszka z ojcem pod jednym dachem, to emocjonalnie i duchowo zgubił się już nie wiadomo kiedy. I Boże miłosierdzie jest zarówno do tego, jak i do tego. I nasze miłosierdzie to jest i do tego, i do tego. Ale jest coś, wiecie co, niesamowicie łączy te wszystkie opowieści o miłosierdziu. Pamiętacie, co jest zawsze na końcu każdej z tych opowieści? No, pytanie. Czy ktoś kiedyś czytał te opowieści w ogóle? Uczta. Uczta. Tak? Jak znalazła monetę, to sprasza sąsiadki. Zaprawdę większa będzie radość w niebie z jednego grzesznika, niż który się nawrócił, niż 99, którzy nawrócenia nie potrzebują. Jak wrócił młodszy, to ojciec wyprawia wielką ucztę i mówi: wejdź do tego starszego, wejdź na ucztę, bo trzeba się cieszyć. Więc myślę sobie, że pojednanie to nie jest tylko zawieszenie broni. To nie jest tylko pakt o nieagresji.
Nie pojednanie w związku. To nie jest tylko coś takiego. To nie jest takie mijanie się w kuchni, ale tym razem tak wymownie milcząc. Nie? A przynajmniej nie ma wojny. Tak? Ale jest wymowne milczenie. Pojednanie powinno kończyć się świętowaniem. Kończyć się świętowaniem. Nie, że się udało, bo do tego prowadzi każdy moment, każdy opis miłosierdzia, który słyszymy. Do świętowania. To jest pierwsza rzecz. Na ucieczkę, jeżeli pojawia się jakiś dystans, miłosierdzie mówi, wychodź do tego człowieka, pojednajcie się ze sobą i świętujcie, że jesteście razem. W jakikolwiek sposób chcecie, świętujcie. Druga rzecz, która się dzieje między Adamem i Ewą, to jest wstyd. Wstyd. Pamiętacie, od razu sobie jakieś ubranie sprawili, bo poznali, że są nadzy. Nie, pojawia się wstyd. Wstyd, słyszeliśmy, że mogą być dwa rodzaje, może być taki pozytywny i negatywny. No tutaj raczej słyszymy o czymś, co jest negatywne. O takim rodzaju wstydu, który sprawia, że człowiek zaczyna się opancerzać. Zaczynam się opancerzać. Nie? Związany jest na przykład z jakimś poczuciem winy, z jakimś złym czynem. Jednak przede wszystkim dotyka poczucia niegodności. Czuję się niegodny, zatem nie mogę tego, co jest we mnie niegodne, tobie pokazać. Muszę to czymś przykryć. Wstyd sprawia, że my się opancerzamy w półprawdy, w kłamstwa. Wstydzę się, że się okazałem słaby. Wstydzę się, że zaczynam i więc zaczynam odgrywać silnego. Jestem tak słaby i przekonany o swoim tak wielkim błędzie, dlatego staram się tym bardziej tobie udowodnić, że jednak <clears throat> jestem twardy. A prawda jest taka, że zupełnie inaczej. Gdzie uczyć się więc bliskości, ale takiej bliskości, która się nie boi prawdy. Takiej bliskości, która się nie boi prawdy, chociażby ona była trudna. I tu mi od razu przychodzi do głowy też ten moment, kiedy Pan Jezus spotyka się z Samarytanką. Pamiętacie, przy studni. Daj mi pić. I to było o tyle ciekawe, że ona przyszła po wodę w najgorętszym momencie dnia, kiedy się po wodę nie chodziło. Kobieta o jakimś koślawym życiu seksualnym. Pamiętacie, nie wiadomo ile tych mężów już miała, żyje teraz z jakimś chłopem, z którym który nie jest jej mężem. I dlaczego przychodziła akurat w tej godzinie po wodę? Ano wiedziała, że w tej godzinie nikogo tam nie znajdzie. Skoro tam nie będzie nikogo, to nikt nie będzie miał szansy z niej się wyśmiewać, wykpiwać jej, wytykać palcami.
Bo dotychczas ludzie mówili prawdę o jej życiu, ale mówili w taki sposób, że ona czuła się potępiona. Mówili prawdę, ale ją próbowali tą prawdą rozstrzelać. I przychodzi Jezus, mówi prawdę o jej życiu. Miałaś wielu mężów, ten, z którym jesteś, nie jest twoim mężem. Ale jak Jezus mówi prawdę i w sposób, w jaki On to robi, to jest taki, że ona czuje się uwolniona. I zaraz leci do ludzi, żeby powiedzieć: spotkałam Mesjasza. Spotkałam Mesjasza. On jest Mesjaszem. Nie tylko prorokiem. Jest Mesjaszem. Tak powiedział prawdę. I zobaczcie, na nasz wstyd lekarstwem jest prawda, ale podana w taki sposób, żebyśmy się nie czuli potępieni. W taki sposób podawać prawdę, żebyśmy nie potępiali. To jest fundamentalna różnica. Podawać prawdę na sposób szatański i na sposób Jezusowy. Jak sobie radzić ze wstydem? Rozeznawać, jak stanąć w prawdzie, jak stawić czoła prawdzie, w jakiego sposobu konfrontacji z prawdą zaprasza nas Chrystus. W jaki sposób w tej świetle stanąć, żeby powiedzieć o prawdzie tak, żeby to ocalało, żeby to dodawało siłę. Nie? Prawda ma ocalać, a nie zawstydzać. Prawda ma dodawać życia, a nie rozstrzeliwać. I trzecia rzecz, to jest też ten dialog między Adamem i Ewą. Nie, no to ona, nie? To ona mi podała ten owoc, nie? Ja, nie, to wąż, to wąż, nie, to wąż. Nie? Przerzucanie odpowiedzialności. Zobaczcie, jaki to jest obraz tego, jak byli blisko, a jak są bardzo daleko, nie? To nie moja, ale to twoja wina. To ty jesteś winny, to ty jesteś winna. Wiele historii w małżeństwach takich się zna. Wiele. I czasami jest tak, zobaczcie, że kiedy się pojawiają konflikty, to my bardzo często, czy myślę, że dużo częściej kłócimy się o to, kto ma rację, a nie kłócimy się o rację. Jest duża różnica, kłóci się o to, kto ma rację, a kłóci się o rację. I nawet jest tak, że ja wiem, że nie mam racji, ale i tak ci docisnę. I uderza ten moment, bo teraz jaka jest odpowiedź Pana Boga, nie? Na tę sytuację, która może między nami wystąpić. Pamiętacie, jak Pan Jezus spotyka się z bogatym młodzieńcem? Nie? Mówi, pójdź za mną. On mówi, znaczy wypełniasz przykazania? Tak, ale co mogę zrobić więcej? Pójdź za mną. I on odszedł zasmucony, bo miał wiele posiadłości.
I to jest piękny obraz, bo czasami sobie trzeba zadać pytanie, co jest w związku ważniejsze w tym momencie dla nas? Co jest ważniejsze? Moje posiadanie racji czy nasza bliskość? Co jest ważniejsze? Kiedyś rozmawiałem z taką parą. On dostał pracę na wyjeździe, musiał wyjeżdżać na 2 tygodnie, mieszkał w innym mieście, ona w innym mieście z dzieckiem. I tak mówię, weź co, no, wiesz co, no, Karol, on dostał, trochę mu się poszczęściło, że w ogóle dostał robotę, może byście się jakoś przeprowadzili, no bo tak na odległość tak trochę bez sensu. Ona na to, no ale ja tu robię doktorat. Ja tu robię doktorat, nie? No to co, ja mam rezygnować z tego? Z doktoratu? A 3 zdania później narzekała, że się od siebie oddalili. Że jest im ciężko już razem wytrzymać, nie? Że on jest gościem w domu. I myślę sobie, że czasami to jest trudne powiedzieć sobie, co jest dla nas ważniejsze. Nie? Co jest dla mnie ważniejsze? Nasz związek? Nasze małżeństwo? Czy mój doktorat? Co jest ważniejsze? I oczywiście to nie ma prostych odpowiedzi, nie? Bo to są bardzo trudne sytuacje. I też myślę, że trzeba rozeznawać zwyczajnie, jak w danej sytuacji postąpić. I na szczęście Marta i Karol, im się to udało. Nie? To znaczy tak się to potoczyło, że przecierpieli w tym oddaleniu jakiś dłuższy czas, ale potem się okazało, że on dostał przeniesienie, już mieszkali w jednym miejscu, ona dorobiła ten doktorat dalej i on pracował i wszystko było spoko. Ale mieli za sobą ten trud, nie? Mieli za sobą ten trud. I czasami jest tak, że czy to w konfliktach, czy to w sytuacji wyboru między jakimiś wartościami, trzeba sobie zadać pytanie, co jest dla nas ważniejsze? Nasza bliskość? A może jest tak, że ja mam takie przeświadczenie, że bliskość, która jest między nami, ja muszę złożyć na ołtarzu innej wartości. Że na przykład muszę bardziej siebie realizować, a to, że ucierpi na tym nasza bliskość, no to trudno. Muszę, nie wiem, być w kontakcie lepszym z mamą, muszę częściej ją odwiedzać, ona ma prawo mówić, jak mamy żyć, ma prawo mówić, jak mamy wychowywać nasze dzieci. No przecież to jest moja mama, co prawda nas to rozwala, ale przecież to jest moja mama. I wiele innych sytuacji, w których składamy bliskość na ołtarzu jakiejś innej wartości. Dlatego czasem sobie warto zadać to pytanie, co jest ważniejsze? Nie? Co jest ważniejsze? I co pomaga nam w budowaniu tej bliskości?
Zobaczcie, trzy rzeczy chcę zostawić. Miłosierdzie i świętowanie. Po każdym miłosierdziu związku świętować, że się udało. Mówić prawdę tak, żeby to ocalało, żeby to dawało życie. I naprawdę postawić sobie bardzo wysoko bliskość. Jako naczelną rzecz. Pamiętacie, bliskość jest, to jest ten pierwotny obraz Pana Boga, który Bóg wam daje. Żeby wokół tej bliskości, która jest między wami, budować wasze życie. I to jest wasza ewangelizacja. Tak? To jest to, do czego Bóg was zaprasza. To jest Jego plan dla was. Więc budować bliskość. To jest coś naczelnego. Więc co wam pomaga budować to? A co wam przeszkadza? Może trzeba się zacząć uwalniać od tego, czy jakoś relatywizować swoje podejście do tego, co wam przeszkadza, aby to wasza bliskość królowała.